Wnusia zaprasza babcię, prawda? A że ja kocham wnuczęta, to proszę panią, wszystko bym dla niej zrobiła.
Babcia taka? Ładna, no.
Proszę uprzejmie.
To ja babcię wezmę.
Proszę. Nie, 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 ty nie będziesz, Beatko, ty nie będziesz, babcia.
Dobra, babcia. A babcia mi tyle brała razy.
Nie, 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 nie. To tak nie może być.
Może tutaj troszkę wyżej.
A jeszcze sobie zobaczę tą sukieneczkę, jeżeli można. 269, no ale coś, co jest ładne i modne, musi kosztować.
Biust, babcia.
Też. U młodych szczególnie.
Babcia wie, że ja mam ogólnie w planach zrobienie biustu.
No Beatko, Beatko, nie dobijaj babci.
Plan finansowy zaczyna się sypać.
Babcia by nawet nie wiedziała, nie zauważyłaby babcia. Tak to
Wszystko musi być w normie. U babci wszystko musi być w normie.
To będzie, przecież nie będzie takich.
No, do tego to chyba babcia by nie dorzuciła.
A wie babcia, ile babcia do ust dorzuciła już?
To ty na usta te pieniążki wytraciłaś? To się tak wydaje, powoli, powoli.
Nie.
To miało być dla Sandruni.
No.
Bo to już porozmawiamy sobie osobiście. W tym momencie to Beatka mnie zastrzeliła.
Zdarza się, że Beata co miesiąc dostaje w prezencie nawet 3000 zł od bliskich.
48 nie ma z tych sukni?
Jakbym odłożyła pewną kwotę.
Nie, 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 nie. To tak nie może być. Dziękuję serdecznie, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Mojego tego lekarza, u którego ja chcę robić biust, czeka się 2 lata.
No wiesz, Beatko, babcia zawsze tak pomyśli, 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 troszkę się podenerwuje, ale jestem taka, że zawsze ci wybaczam.
Wiem, babcia, dzięki.
Wnuczka wciąż liczy, że znajdzie się sposób na dofinansowanie jej marzenia o operacji biustu.